Stoję właśnie przed budynkiem Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku. Przegląd wystawy całorocznej. Od moich czasów się trochę zmieniły. Tam u góry są pracownie. Jesteśmy na parterze. To pracownia rysunku. Liczenie zrobił z tego. Creepy. Okej. Całkiem spoko. Spoko. Były tutaj obrony. Jest piętro malarstwa. Dużo lat spędziłem. Jakbym widział swoje pomysły. Wkurzał mnie. Dużo całkiem ciekawych prac. Dodawajcie.